Także YouTube, witam was na kolejnym, trzecim już odcinku z zapisu live'a i to będzie już ostatni. Także są czateły jak najbardziej i słuchajcie, dzisiaj plan jest następujący. Ja w poprzednim odcinku mówiłem, że będziemy ogarniać kwestię eksploracji i zgarniania surowców, ale jednak stwierdziłem, że czat zadecyduje i generalnie robimy eksplorację połączoną z kopalniami. Także idziemy gdzieś w tę stronę tutaj. Zobaczymy, co tutaj będzie na nas czekać. Jak coś znajdziemy fajnego, to zeksplorujemy, pokopiemy i tak dalej. Więc taki dzisiaj mieszany odcinek i czaty, pilnujcie mnie, żeby minęło pół godziny. Nastawcie timer, żeby to był półgodzinny odcinek. <laughs> Please, dziękuję. Żelazo nam się ładnie tutaj też poprzepalało, więc jakby będziemy mieli do kolejnych naszych redstone'owych przygód. Zobaczymy. Ale chyba o 19 koniec? Dobrze. Może być, bo jeszcze pierwszą część muszę dla was wyrenderować na YouTube'a dzisiaj wrzucić. Ech. I tak, dziękujemy wspierającym. Pamiętajcie, łapki, komentarze, subskrypcje, socialki, na live zapraszam na Twitcha. Linka w opisie macie standardowo, jak zawsze. Dobra, idziemy spać. W ogóle w tym drugim odcinku chyba nie podziękowałem wspierającym. No i subom na Twitchu oczywiście, halo. <laughs> Dziękujemy komu? Wspierającym. A ja słuchajcie, dzisiaj Agę, w dzisiejszym odcinku z tego Agę strollowałem, bo nagrywaliśmy wczoraj Dead by Daylight. I pamiętacie, jak jeszcze była współpraca z G2, że ja mówiłem i zapraszamy was gdzie? No na G2 tam Aga zawsze krzyczała <laughs> i stwierdziłem, że zrobię jej takiego trolla. I powiedziałem, Jaga gdzie? Aga, Nie wiem, czy ktoś widział, oglądał. Cześć Tomek. Dobra, eksploracja kopalni wygrała. To słuchajcie, jedziemy do Jaksalmararara kum kum coś tam. Jak co? Jak? Jak sma, jak sa? Jak sa? Jak samalararak. Dobra, to jest to. I słuchajcie, lecimy na zachód. Eksplorować. Tu, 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 tu. O, widzę Tomeczek 90. Tomeczku 90, ty mi powiedz, kiedy u was wchodzi Granny, ta twoja zagom? Czekajcie, gdzie to... W ogóle... Czekajcie, czy to jest to miejsce? Nie, to nie jest to miejsce.
A, to jest sawana dalej. Właściwie to wiecie co, mogłem łódkę ze sobą wziąć. Ale dobra, łódkę to możemy sobie zrobić na spokojnie. Jezu, króliki tu się same zabijają. A ty, Tomek, już po pracy w ogóle? Tomek to jest chyba wyłączony w ogóle. A, bo ty no tak, bo ty na nocce byłeś. Dopiero wstałeś? Okej. O, i słuchajcie, jakby ktoś z was widział kamień teleportacyjny tutaj na live'ie, bo ja wiem, że wy jesteście w stanie szybciej zgarnąć niż ja, że coś tu jest. Krzyczcie. Możecie kapsem nawet. Lasagna z Biedronki, dzięki za followka, siema. A muszę spróbować tą lasagne z Biedronki, bo podobno jest lepsza niż ta z Lidla. Trzeba spróbować, bo kupiłem, wiecie co, kiedyś te z Lidla. No, niestety. Absolutnie nie moje smaki, a podobno te z Biedry są lepsze. Mhm. Tak, ta z Biedronki jest lepsza. No ja na szczęście mam nową Biedroneczkę tutaj. Najlepiej smakuje z mikrofali. Problem jest taki, że ja nie mam mikrofali. Znaczy, mam teoretycznie, ale... Cześć Pogodynka, dzień dobry. No ja do Biedronki mam na pewno bliżej niż do Lidla, bo nawet nie mam kilometra. Po linii prostej to jest jakieś 600 metrów może. 700. Do Lidla już mam trochę dalej. Ja czekam na te remastery Tomb Raidera. O! No... <clears throat> Nie skomentuję. O, brązowa owca.
W ogóle jak będziemy wracać, chociaż nie będziemy na pewno wracać, ale wiecie co, w ogóle wydaje mi się, że jak szliśmy tam, to tam chyba była jedna z moich budowl, którą robiłem, jak testowałem sobie jedną rzecz i pomyliłem save'y. Przypomnijcie mi, że, bo teraz mi się przypomniało, że coś tam widziałem. Przypomnijcie mi, to pójdziemy, to zniszczymy, bo ja testowałem niektóre rzeczy na moim save'ie drugim, jakby zdublowanym, ale mam wrażenie, że chyba je pomyliłem. Tutaj to był jakiś meteoryt pierdyknął. Ale jest dużo żelaza, ja bym tu zszedł. Zejdźmy sobie. Fuck! W czepku urodzony. <laughs> Widzieliście, ile serce zostało? <laughs> Oh my god. Aż sobie... O, akurat tam się kilo zepsuł. Ja mam farta życiowego. Znaczy w grach, szkoda, że nie w życiu. <clears throat> O Boże, aż mi serce stanęło. Uff, dobra, easy. Calculated to było, w razie czego. No patrzcie, znowu nie mamy tej animacji niszczenia bloków. Coś się badży. Z Minecraftowaniem już raczej nie wrócą. Może się coś nowego wymyśli. Czemu ja taki niecierpliwy? Bo taki jestem, no. Ja mam... Znaczy zależy. Czasami mam większą cierpliwość, czasami nie. Ale z reguły jestem bardzo niecierpliwą osobą. Ale do ludzi jestem cierpliwy. Do ludzi mam dużą cierpliwość. Wow, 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 hello. To są fajne rzeczy na dole. O, i patrzcie, są te świecące oktopusy. Pomarańcze, to jest jakaś piosenka dla Tomeczka. Pff. Kolega miał chyba problem ze swoim życiem.
Popijam drinki, cmokam dziewczynki. Kurde, piosenka idealna dla Tomeczka. Tak, widzę, że on tu siedzi, dziad. Myślę, że jest fajny. Ale to chyba wszystko z takich ciekawostek tutaj. 16 diamentów? Ładnie. W ogóle już chyba mówiłem nieraz, że jednak te nowe minecraftowe wszystkie seedy, one są tak epickie. Jeszcze naprawdę, jak ktoś, słuchajcie, ma możliwość grania na shaderach w Minecraft, oj, grajcie, bo sami widzicie, że to ładnie wygląda. I naprawdę polecam bardzo mocno te shadery Complementary Reimagined. One są świetne. Tylko że bugują mi się animacje niszczenia bloków. I to mi się niestety jest jedyna rzecz, która mi się nie podoba. A czekajcie, a był jakiś... Był chyba jakiś skrót, prawda? Który dawał możliwość restartowania teksturpaków. Pamięta ktoś z was może, jak to było na klawiaturze? No ja może będę sobie po prostu jakieś przyciski wpisywał. F3R pewnie, nie? F3T? Dobra, do wora. Tam widzę diamenty na dole. Aha, F3R to shadery. No to nie, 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 shaderów... To nie, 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 nie shadery, texture packa. Resource pack. To trzeba No zaraz zobaczymy, jak nam się tutaj coś zdupi i że nie będziemy tego widzieć, to... O, tu są diamenty. Ładnie. Czekajcie, F3T. Tak, to są teksturpaki, dobra. A F3R? Tak, shaders reload, dobra, okej. To już będę pamiętać chyba.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo że to wiem. Niech mi nikt nie mówi, że nie zna słów tej piosenki, to po prostu nie uwierzę. Powiem wam tak. Każda osoba, która wam powie, że nie zna tekstu jakiejkolwiek piosenki disco polo, to kłamie po prostu jak tylko może. Nie da się nie znać piosenek disco polo. Nie da. Ja nie przepadam za disco polo, ale kurde, teksty niektórych tych piosenek to się zna tak po prostu, z dupy nawet, wręcz bym powiedział. Nie wiem, kto to śpiewa. Znaczy nie, no wiem, no to jest weekend, nie, ale tych innych disco polo też niby nie znam, kto to śpiewa, a i tak każdy wie, o co chodzi, w którym kościele dzwonią, nie? O, właśnie, czekajcie, a jak już tutaj są specy od Minecrafta, Potion of Night Vision z czego się robiło? Byśmy sobie, kurde, machnęli, jeżeli by się dało radę zrobić. Dobra, ale my tu przyszliśmy po diamenty i eksplorację. Złota marchewka i co jeszcze? I zwykły potion, ten podstawowy? No marchewek mamy dużo, złota też. Trzeba by zrobić, bo jednak Night Vision by się przydał. Jezus, czemu ja tu wpadłem? Dobra, bo ty mi spokoju nie dasz. Weź! A ty nawet nie próbuj. Mam Blaze Rod. Powinienem mieć jakieś prote proszki. O, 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 o. Dobra. Patrz, 27 diamentów. Elegancko. Tak można żyć w Minecraft. O, jeszcze kolejne będą. Może jeszcze jakieś gdzieś tutaj, co? Dziękuję. <laughs> Ja mam brodawki, robiliśmy farmę. Zresztą ja i tak będę musiał zrobić kolejną. Kiedy będzie koniec live'a? O 19, bo tyle mniej więcej planuję jeszcze odcinka i potem możemy jeszcze dosłownie sekundę pogadać. Chociaż nie, nie będziemy raczej gadać, bo ja jeszcze muszę to zrenderować.
Żeby na dzisiaj wrzucić, a potem idę sobie chillować w Fortnite. No, chillować w Fortnite. Mhm. Ja i chillowanie w strzelankach. Na pewno. Bo najlepsze jest, wiecie co? Najlepsze jest to, ostatnio pani Marta coś tam do mnie. Ja mogę z tobą w Fortnite zagrać, tylko nie krzycz. <laughs> A ja takie... Dobrze, postaram się. I nie krzyczałem. Znaczy, krzyczałem, ale w swojej głowie. <laughs> Nie, wiecie co mówię, ja już to... Ja się powtarzam do usranej śmierci, ale jak ja widzę, jak ci konsolowcy grają i do cholery, oni nawet się nie muszą starać, żeby cokolwiek strzelić. To mam takie... O, gotuje się we mnie po prostu. A prysznic to później, jak już będę do łóżka, aż to i tak muszę czekać, aż mi się piżama wysuszy. Au. Zaraz, tu jest wyjście? Nie, zaraz, moment, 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 wait, wait, wait. Woda, tu jest woda. Zresztą ja myślę, że osoby, które grały ze mną w cokolwiek, kiedykolwiek, wiedzą, jak ja się zachowuję w grach. Oj, to chyba nie tu było. Ale nie, nie, nie. Takie gry jak Phasmo, czy nawet Dead by Daylight, one tak na mnie nie działają jak wszystkie gry, w których trzeba strzelać. To jest zupełnie inna bajka, albo Liga Legend. Tak, gdzie trzeba strzelać i Liga. Nie wiem, ja naprawdę grając czasami w te gry mam... Znaczy inaczej, jeżeli chodzi na przykład o Fortnite'a, to mówię, najbardziej mnie denerwują konsolowcy, bo to po prostu tak bardzo widać, jak wiecie, jak was ktoś zabije, nie? I wy widzicie, jak kolesiowi kursor chodzi, że to jest typowo z konsoli, a uwierzcie mi naprawdę, ja grałem na konsoli w Fortnite'a, grałem w Marvel Rivals i serio, tam się tak łatwo fragi strzela, że to jest w ogóle, wiecie, na PC trzeba się postarać, naprawdę trzeba się postarać, bo jednak jakby trzeba pokombinować, trzeba dobrze celować, a na konsoli wystarczy, że macie kursor nad typem i już wam zalicza fragi, nie?
To jest bardzo duży problem. A najbardziej już mnie boli to, że się nie da tych crossplay powyłączać. A liga to jest w ogóle inny, to jest w ogóle inna liga. W League of Legends przede wszystkim denerwuje mnie to, że czasem ja mam w ogóle wrażenie, jakby mnie dany skill w ogóle nie dotykał, a mnie dotyka, bo jest różnica terenu. Do gry 2D, powiedzmy, wrzucili różnicę terenu 3D, nie wiem po cholerę. No i czasami mam wrażenie, że ta liga nie działa jak powinno, ale to takie moje odczucie. Dobra, pójdźmy jeszcze kawałek, mamy czas, mamy jeszcze chwilę. Ja nie gram normali, zacznijmy od tego. Ja nie gram normali w WoWie. W lidze. Czasami się zdarzy, bo czasami mam ochotę, ale w większości przypadków gram aramy. Ale trochę mnie drażni czasami niektóre mechaniki ligi. Bo w ogóle damage został tak zmieniony. Ja pamiętam naprawdę czasy takiej ligi, gdzie wiecie, tank był tankiem, healer był healerem, support był supportem, jungler był junglerem. Wiecie, o co chodzi, nie? Każdy miał swoją rolę, dana postać była jakby przypisana, nie miała jakiegoś super damage'u, ale była dobra w tym, co robi. Teraz w lidze absolutnie nie ma znaczenia, kim ty jesteś, co robisz, idziesz supportem, idziesz DPS-em, idziesz tankiem. Jak zbudujesz postać, to będziesz napierdzielać tak samo. I to jest moim zdaniem najgłupsza rzecz, jaką mogli w lidze zrobić. Bo naprawdę, patrząc na nagranie na przykład chociażby normali, gdzie ja widzę Veigara na bocie i to jest w ogóle dla mnie... Och. Nie wiem, dziwne to jest. Dobra, ale tutaj już widzę, że w ogóle mamy jakiś wielki ocean. Ale trochę się obłowiliśmy jeszcze w surowce. Patrzcie, kolejne... Wow, dwa staki ponad, trzy prawie żelaza, elegancko. Dobra, fajnie by było, gdybyśmy znaleźli kamień teleportacyjny, tak by the way. Lana. Uuu, ile tu jest rzeczy. Ale bez tego, potki na oddychanie, to tu w ogóle nawet nie ma się co. Kalisto i się leci.
Nie, naprawdę, tęsknię za starym LoLem. Ja bardzo dużo pamiętam, że grałem. Głównie pamiętam, jak graliśmy przecież z Kiną chyba? Tak, z Kiną graliśmy bardzo dużo w ligę. I to ja jeszcze pamiętam czasy, gdzie była ta mapa Twisted Tree Line na trzech graczy. To były, kurde, czasy ligi. Wtedy się naprawdę fajnie grało, bo właśnie tak jak mówię, każda postać mniej więcej miała swoją rolę i tej roli się trzymała i ona w innej roli była po prostu useless. A teraz, no mówię, no niestety, ale czasami supporty biją więcej niż DPS-y, a już o tankach w lidze to już nawet nie wspomnę, bo to jest tak broken. Nie wiem, dziwnie moim zdaniem z tą ligą zrobili, no ale wpływu na to nie mamy. A zresztą to wszędzie tak jest. W Dead by Daylight też mam wrażenie, że teraz killerzy są dużo trudniejsi niż byli kiedyś. Albo może inaczej. Ci, których reworkują, to mam wrażenie, że robią ich jeszcze trudniejszych niż byli. No wiadomo, balans, tak? Ale tak, Hitman, wiem. Szukam kamienia teleportacyjnego, bo ja ze sobą nawet go nie wziąłem. Sobie trochę bez sensu zrobiliśmy, bo... O, tam jest chyba. Tak, tam jest. Musimy sobie w ogóle, słuchajcie, lunetę zrobić. Tylko że ja nie mam... Tylko że ja nie mam tego. Nie mamy... Jak to się nazywało? O, tu jest w ogóle statek zatopiony. Nie znalazłem jeszcze nigdzie tego ametystu takiego. Tak, ametyst, no. Dobra, ale fajnie, a za kartę, dobra. Jak to tutaj w ogóle wygląda? No kawałek odkryliśmy, kurczę, mało trochę odkryliśmy, ale myślę, że na następnych live'ach ewentualnie skupimy się na eksploracji głównie, więc sobie popływamy, pogadamy. Tak chyba będzie najlepiej. Dobra, wracamy do domu. I jeszcze sobie może, wiecie co, albo dobra, nie będziemy już sobie próbować. Wrzućmy to żelazo, bo tutaj ładnie nam siadło. Miedź właściwie też możemy wrzucić, niech się to przepala. Bakecik sobie weźmiemy, napełnimy lawą. Tu bym też w ogóle musiał, wiecie co, jeszcze chyba więcej tej lawy zrobić. No i patrzcie, i mamy praktycznie stack diamentów. Zajebiście. Ciurdel, dzięki za followka.
Jeżeli będą streamy z Dead by Daylight, to oczywiście, że można ze mną zagrać. Zawsze jak ten, to zawsze, zawsze proszę. Tylko najgorsze jest to, że jak robię streama z Dead by Daylight, to nagle się okazuje, że nikt nie chce ze mną grać. <laughs> I to jest problem. Na paczce modów gram. Gram, wiesz co, bo generalnie to jest taka moja seria YouTube'owa. Więc jak chcesz spis modów, to zapraszam na YouTube'a sobie zobaczyć pod filmem z serii od deski do deski. To jest Minecraft solo z takim delikatnym twistem plusem. Ale generalnie taki czysty Minecraft, tylko że jakieś shaderki, tutaj głównie tylko te kamienie do teleportacji i tak to działa tylko. Nie, to mówię, to jest to jest vanilla Minecraft z takimi małymi ułatwiaczami. Właściwie z takich modów, które są, to jest chyba tylko mod na Waystone'y, czyli na to, że mogę się właśnie gdzieś tam tepać. O, o. I trzeba byłoby chyba drugą skrzynkę zrobić na tą wełnę. Albo może jakieś miejsce w magazynie u nas tym głównym. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze na koniec tutaj. Wiesz co, Ciurdy, nie powiem ci, bo nie za bardzo się ogarniałem w te modpaki. Ale myślę, że czat może pomóc. Ewentualnie na CurseForge'u możesz zobaczyć. Bo tam wydaje mi się, że jest sporo modpaków. Seria z Grounded? Zobaczymy, może wróci, zobaczymy, zobaczymy. Czy ja już mogę... O. Możemy handlować znowu patykami. Jak mówiliście, że to się robi niby? Jak wy to mówiliście, że robicie? Z shiftem, ale co z shiftem? No trzymam shift. A, z shiftem na ofertę. No to klikam z shiftem na ofertę i co? I gówno, a z kontrolem? Też nie, nic mi się nie dzieje. A? I enter? Shift i enter? Nie. Też nie działa. Spacja? Nie. Nope. Coś jest popsute. Mogę ewentualnie tak robić. O.
I patrzcie, mamy 45 tych. Spoko. Nie wiem, coś tu się zepsuło. Dobrze, YouTube, ale nie wiem, co się tu zrobiło. Może jakiś mod mnie blokuje przed czymś, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobrze, YouTube, ale ja wam za dzisiejszy odcineczek dziękuję. Następne już będą normalne, więc jeżeli macie dla mnie jakiekolwiek tutaj prośby, co mamy zrobić, tematy, to śmiało piszcie. Najedź na emeraldy i wtedy shift i spacja. No teraz to już nie ogarniemy. Ale dobra, YouTube, ja wam za dzisiaj dziękuję. Słyszymy się w kolejnych, także trzymajcie się, cześć. Czaty możecie się też żegnać. Także słyszymy się w kolejnych odcineczkach od deski do deski. Także bajo, pa!